Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektórzy mężczyźni nie mogą zapuścić dużej, gęstej brody? Mówią, że broda nadaje męskości, ale niestety nie wszyscy mężczyźni mogą pochwalić się gęstą brodą. Wielu mężczyzn uważa brodę za część pradawnej natury, a może po prostu byli zbyt leniwi, by się golić, a to właśnie pasuje do dzisiejszej mody. W okresie dojrzewania i aktywnej produkcji hormonu testosteronu u chłopców wzrasta ilość i gęstość włosów na twarzy. Następnie włosy stają się prawdziwym włosiem. Średnio męska broda składa się z około 30 tysięcy cebulek włosowych. Średnie tempo wzrostu brody wynosi 1 do 2 cm na miesiąc, a jeśli nigdy się nie ogolisz, długość twojej brody pod koniec życia może wynosić nawet 8 metrów. Jednak broda rośnie u każdego inaczej. Dla kogoś hodowanie brody zajmuje tydzień, a dla kogoś trwa kilka miesięcy, a niektórzy w ogóle nie mogą zapuścić brody. Jakie czynniki mogą przeszkodzić ci w zostaniu właścicielem dużej i gęstej brody? Pierwszy czynnik to wiek. Albo nie osiągnąłeś jeszcze wieku, w którym zaczyna rosnąć broda, albo jesteś już za stary, ponieważ z czasem włosy na twarzy stają się cieńsze lub zupełnie zanikają. Czynnik numer 2 to problemy z hormonami. Hormonalne zakłócenia w ciele mogą powodować brak owłosienia na męskiej twarzy. W takim przypadku należy skonsultować się z lekarzem. Co zaskakujące, ten sam pierwiastek chemiczny, dihydrotestosteron, odpowiada również za tempo wzrostu brody i łysienia. Wcześniej wspomniany dihydrotestosteron, tzw. DHT, zabija mieszki włosowe na głowie i stymuluje wzrost włosów w obszarze wąsów i brody, dlatego wielu mężczyzn ze wspaniałą brodą jest łysych. Trzecim czynnikiem jest genetyka. Jeśli twój dziadek i tata mieli duże, gęste brody, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że ty również będziesz taką miał. Czwartymi czynnikami są stres i depresja, więc przestań się smucić i zapuść brodę. Czynnik piąty. Innym powodem braku brody lub jej nierównomiernego wzrostu jest niewłaściwe golenie się, podczas którego struktura włosów jest zaburzona. W przypadku braku problemów zdrowotnych możliwe jest zintensyfikowanie wzrostu brody za pomocą witamin, odpowiedniego odżywiania się, aktywności fizycznej, pobudzania produkcji testosteronu i używania różnej maści olejków. Jeżeli broda wciąż nie chce rosnąć, wtedy przeszczep włosów może Ci pomóc. Takie operacje są dzisiaj bardzo popularne. I nie zapominaj o ostrożności, gdy podziwiasz czyjąś brodę. W starożytności dotykanie czyjejś brody uważano za poważną zniewagę, za którą mogliby walczyć. A wy jak sądzicie? Duża i gęsta broda nadaje męskości? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!